Siemanko, witam serdecznie wieczorkiem, wieczorową porą. Dzisiaj byłem, mój drogi widzu, na jednej rozmowie o robotę. No i na drugiej już dopiąć wszystko na ostatni guzik. Dopiąć, tak się mówi, w tamtej pracy, którą rozpoczynam po nowym roku. To już rozpoczynam ją na stówę, na 100%. A w tej pierwszej rozmowie byłem tak posłuchać tych bzdur dla rozrywki. Posłuchać tych bzdur dla rozrywki. Zobaczymy, czy jest kotek. A tu już jestem, to zobaczymy, czy Kiciuś jest. Kiciuś jesteś, czy cię nie ma? Ci, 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 ci. Nie ma kotka. Nie ma kotka, bo jakby był, to coś nie wyskoczyło. Nie ma kotka, nie wiem, ktoś go zabrał lub znalazł sobie jakieś cieplejsze miejsce. Ogłoszenie. Jest ogłoszenie w necie. Potrzebuję piekarza, tak zwany store baker, czyli coś tam na sklepie musisz zrobić, odpiec swoje produkty i wyłożyć je na półkę. Ja tak pracowałem jako store baker. <coughs> Przepraszam, muszę odkaszlnąć ostatnie podrygi tego kaszlu. Czuję tak, że to już ostatnie. <clears throat> No i pojechałem na tą rozmowę. No i siadam z panią menadżer, pani menadżer, kulturka, oczywiście kawka, ciasteczko. No i rozmawiamy, czym się zajmowałem, co robiłem. No stara śpiewka, znacie to już z poprzednich moich odcinków. Nie chcę was zanudzać. No i przechodzimy do konkretów. Tam robiłem to, to i tamto. No jestem piekarzem. Jestem piekarzem i będę chciał piec chleb. Szukam pracy takiej, żeby, jak to powiedzieć, żeby spełniać swoje pasje. Bo moją pasją jest pieczenie chleba. Ogólnie jestem piekarzem, tak zwanym z pasji, z powołania, tak jak to mogłem jej po angielsku wytłumaczyć. No mówi, no dobrze, i tam notuję sobie w swoim dzienniczku menadżera psychopaty, bo tak mogę ich nazwać. No i mówi, że tu jest praca. Praca tak wygląda, JaReK, że będziesz musiał tak. Będziesz musiał. Kasa, obsługa kasy, sprzedaż. To już się uśmiech mi na twarzy pojawił. Mówię, a posłucham sobie tych bzdur dla rozrywki. Dwa.
Odpiekanie wszystkiego, no to normalna sprawa, będę odpiekał, ok. 3, wykładanie na towar. 4, taki strzał w pysk dla mnie. No i czy robiłeś kiedyś kawę? A ja mówię, wiesz co, dajecie ogłoszenie. Uwielbiam tę ich minę. Jeżeli się na coś nie godzisz, ta mina jest bezcenna. Ten ich wyraz twarzy takiej bezradności, że skończyły się czasy dymania. Skończyły się czasy dymania. Ja poszedłem tam specjalnie, żeby mieć <clears throat> jakiś content do odcinka, na odcinek, żeby wam o czymś opowiedzieć, a wiem, że lubicie tego słuchać. I była kolejna menadżerka, która szukała jednej osoby, która będzie robiła za 5. I mówię do niej, słuchaj, no ja jestem piekarzem, chleb mogę odpiekać, wyłożyć towar na półkę, pomóc tutaj dziewczynom, ale ja nie jestem kasjerem i kasjer, piekarz, kasjer i co jeszcze? Mówię, jak chcesz, mogę tą pracę wykonywać, ale 18 na godzinę mi dasz i będę wykonywał. Nie no, na razie możemy ci dać 13. Ja mówię, nie traćmy swojego czasu. Życzę ci miłego dnia, dziękuję za kawę. Nawet jej nie dopiłem, łyka nawet nie wziąłem. Ciastka też nie zjadłem. No i uścisnąłem jej dłoń i takie, ona nie wie, co się stało. Nie wie, co się stało, ta kobieta. I te przerażenie jej w oczach, takie, no naprawdę, jak to nazwać, no. Takie, Boże, jak to nazwać? Taka jej mina, że nie udało mi się jej się mnie oszukać, czy kolejnego jakiegoś jelonka znaleźć. I mówię do niej, dziękuję ci za tą rozmowę, miło było cię poznać, ale nie traćmy swojego czasu. Czas to pieniądz. Życzę ci wszystkiego dobrego i powodzenia w szukaniu jakiegoś głupka, który będzie wszędzie latał. Nie znajdziesz. Tak się na mnie spojrzała. Nic nie odpowiedziała. Powiedziałem do widzenia, patrzy się na mnie. Dziewczyny tam powiedziały mi cześć, do widzenia. Śmiały się. Takie dwie laski były tam za kasą, a piekarza nie było widać. Mrożonki, leciały mrożonki, ja chciałem coś rozwinąć, jakiś chleb na kwasie, zakwasie robić tam kij z tym, nie? Ale no, rozbawiła mnie do łez. Wiedziałem, jak ta rozmowa się skończy i poszedłem, powtórzę się, posłuchać tych bzdur dla rozrywki. Bo naprawdę zabawa była przednia na tej rozmowie i naprawdę już nie chodzę na takie rozmowy, naprawdę już mi się nie chce. Ale dobra wiadomość jest taka, że poszedłem na drugą rozmowę, czyli rozmowę, no już tam, gdzie miałem pracować. Dostanę ponad 16 na godzinę, dokładnie 16,50 na godzinę. Po 3 miesiącach, jak wszystko będzie dobrze, to może dobije mi do 17. A ja mówię, bardzo się cieszę. Przybiliśmy sobie piąteczkę i po nowym roku <clears throat> idę obgadać jeszcze system z pewnym Panem, z którym będę pracował, to będzie gość z Francji. Też się nauczę nowych rzeczy. No i 3 albo 4 dni w tygodniu będę sobie chodził piec chlebek. Nie do roboty, tak jak piszecie, bo od roboty są konie. Człowiek jest od pracy. Człowiek jest od pracy. Poczekajcie, bo mi koleś muzykę tu włączył. Muszę się rozłączyć na chwilę. Już jestem, jakiś ziomeczek sobie przyszedł tutaj ćwiczyć. Włączył sobie muzyczkę. Może słyszycie. <coughs> Tak, moi drodzy, pracę mam. Taką dodatkową, można powiedzieć, żeby w razie W, tak jak ja to lubię, mieć dwa źródła dochodu, może i trzy czasami. Będzie wszystko w porządku, mi się wydaje. Nic nie dzieje się strasznego. Wszystko idzie zgodnie z moim planem. Cierpliwie sobie szukałem, szukałem, aż znalazłem. Bo jak wiecie, ja nie jestem desperatem w poszukiwaniu tej pracy. Mam z czego żyć. Nawet jakby tej pracy w tej piekarni nie było, pójdę tam sobie na 4 dni lub na 3. Jest problem, bo nie ma drugiego piekarza, powiem wam. To ja poszedłem im na rękę, mówię, nie ma problemu, 3 dni, mogę pracować po 12 godzin. Nie ma żadnego problemu, nawet dla mnie lepiej. Zmiana dzienna oczywiście. 3 dni po 12 i reszta dni wolnych na inne pasje, taką na przykład jak YouTube, nagrywanie filmów. No i tak to, mój drogi widzu, wygląda wszystko. Wszystko dzieje się po mojej myśli. Ten rok był dla mnie bardzo dobry. Bardzo dobry ten rok dla mnie był. Pomimo tego, że straciłem tą robotę po 1,5 roku pracy, ale to nieważne. <coughs> Ważne, że człowiek czuje się w miarę dobrze, już ten kaszelek mi przechodzi i myślę, że jeszcze z parę dni i będzie po nim, bo jak widzicie, już jest lepiej, mogę mówić. Kiedyś to praktycznie co chwilę musiałem odkaszlnąć. Problem ze strunami głosowymi, z krtanią delikatny jeszcze, no i zaleczam to, mój drogi, drogi widzu. Cóż jeszcze chciałem wam powiedzieć. Ten rok był dla mnie łaskawy. Małe sukcesy odnosiłem na YouTubie. Przyszło ponad 30 tysięcy ludzi na mój kanał. Subskrybowało mnie ponad 30 tysięcy osób. Teraz w tym momencie jest delikatny spadek. 20 parę osób mnie odsubskrybowało. Może to i dobrze. Jak po prostu ktoś nie lubi mnie oglądać, to niech nie subskrybuje, niech nie przychodzi, nie ogląda. Ale oczywiście zapraszam wszystkich do powrotu, jakby coś się odmieniło. Niektórzy czekali na rozkminę przy bagiecie. Niektórzy, nie wiem na co czekali, na jakieś strzelaniny, fajerwerki.
Których na moim kanale nie będzie. Będą opowieści, może nie dziwnej treści, no ale opowieści z mojego zwyczajnego życia, życia piekarza, youtubera, można tak powiedzieć, z Londynu, nie? No bo jakby nie patrzeć, YouTube stał się moim drugim źródłem dochodu. I tak to wygląda. Chodzę tutaj, bo jest w miarę światło, żeby mnie było widać. Rok był jeden z najlepszych w moim życiu. Pojechałem sobie do Tajlandii, do Kambodży. Było fajnie, elegancko. I tak to wam powiem. A z tą robotą wysyłacie mnie do tej roboty, do roboty. Słuchajcie, nie sztuką jest się napieprzyć jak wół, tylko sztuką jest zarobić głową, nie? Zarobić praktycznie nie wysilając się. To jest najlepsze. Oczywiście fizycznie nie wysilając się, bo ja tak robię teraz. Teraz pracuję i zarabiam mądrze, nie ciężką pracą. W piekarni też nie czeka mnie nie wiadomo jaka ciężka ta praca. Piekarnia jest bardzo mała. Dzisiaj tam przeprowadziłem rozmowę. Jak mówiłem wam, dostanę tyle kasiurki, ile chciałem. Później nawet może trochę więcej dostanę. No, trochę będę dojeżdżał, bo mam, jak mi nawigacja pokazywała, 48 minut się tam jedzie. I luzik. Nie wiem, czy otworzę na piekarnię na Hanger Lane. Fajnie by było. To bym sobie jeździł na Hanger Lane, czyli niedaleko, niedaleko mojego miejsca zamieszkania, ale nie wydaje mi się, bo nie może znaleźć sobie pracowników. Nie może sobie znaleźć pracowników i tak to wygląda. Nie każdy chce pracować w piekarni. Moi drodzy, życzę wam wszystkiego dobrego. Szczęścia przede wszystkim. Jeżeli nie subskrybujesz, subskrybuj mój kanał. Zostaw ślad po sobie w postaci komentarza i czekaj na kolejne filmy. Trzymaj się, na razie, cześć.